Ale nie bez przyczyny. Proszę pisać, jeżeli Państwo mają pytania na dole w komentarzach. Będę starał się na bieżąco odpowiadać na pytania, które Państwo zadają, natomiast mam tutaj cały stos pytań. No i chciałbym z Państwem podzielić się <laughs> pewnymi informacjami, które poza wyrokami, które zapadają, bo to Państwo na bieżąco na pewno obserwują, również chciałem skomentować niektóre artykuły, które się ostatnio pojawiają w prasie, oczywiście sponsorowane przez sektor bankowy. To wszystko, mam nadzieję, w pigułce. Postaram się w ciągu pół godziny, maksymalnie w godzinę zamknąć te wszystkie tematy. Natomiast proszę napisać, czy Państwo mnie słyszą i czy Państwo mnie widzą. I proszę administratora naszego, żeby mm, sprawdził, czy wszystko jest ok, bo jeżeli jest ok, to zaczniemy działania. Może wrzuć proszę link. Jesteśmy tutaj ok. Dobra. Okay. Widzę, że chyba możemy zaczynać. Potwierdzisz? Ok. Dobra, więc tak, generalnie powodem tego live'a jest ogromna liczba pytań, które spływa ostatnio. Policzyłem sobie ostatnio, że w, w tym roku, czyli no mamy w zasadzie dwa miesiące, a przecież pierwsze dwa tygodnie stycznia w ogóle nie przyjmowaliśmy klientów i nie mieliśmy spotkań, no to już ponad sto osób zdecydowało się na to, aby wykupić naszą konsultację i, i odbyłem te rozmowy, bo z tego widać, że zainteresowanie jest ogromne w tej chwili pozwaniem banku i to dobrze, na pewno dużo lepiej jest pozwać teraz bank niż czekając na te orzeczenie Izby Cywilnej Sądu Najwyższego. I to jest rzecz, która można powiedzieć będzie dużą częścią naszego dzisiejszego spotkania, chociaż tak jak powiedziałem, proszę śmiało zadawać pytania w, w komentarzach, będę starał się na bieżąco odpowiadać. Natomiast rzecz no, kardynalna, mamy tutaj mnóstwo obecnie różnego rodzaju artykułów pod tytułem na przykład Frankowicze zrujnują banki i Polskę. Oczywiście no, tutaj akurat na Spiderweb czytam, że jest to bzdura, nie wierzcie bankowej propagandzie, z czym się absolutnie zgadzam. No, odnosi się to przede wszystkim do różnego rodzaju zapowiedzi, rzekomo e, chociażby tutaj Rady Biznesu, Polskiej Rady Biznesu, czy oczywiście poszczególnych prezesów banku, którzy no, w pewien sposób chyba mają jakieś, <laughs> jakiegoś rodzaju rozdwojenie jaźni, gdyż z jednej strony udzielali tych kredytów, zarabiali na tym ogromne pieniądze, a teraz wskazują, że na to, że oni tych kredytów to wcale nie chcieli udzielać, a, a w ogóle to one są w porządku i nie wiadomo w ogóle dlaczego większość sądów, a przypomnę, że dziewięćdziesiąt osiem procent spraw członków społeczności życia bez kredytu kończy się obecnie wygraną, tak? Więc banki nie wiedzą, dlaczego tak to się dzieje. Natomiast co do tej propagandy, no trzeba pamiętać, że banki co miesiąc zarabiają na bezczynności, na oczekiwaniu, chociażby na ten wyrok Sądu Najwyższego. Stąd, tak jak mówiłem już <laughs> wcześniej i tu chcę potwierdzić to, proszę absolutnie nie kierować się tym czekaniem na wyrok Sądu Najwyższego, który ma zapaść pod koniec marca, dlatego że przede wszystkim odpowiedzi na te pytania już są dawno w orzecznictwie i nie ma żadnych wątpliwości co do tego, jakie te odpowiedzi będą. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, że przecież zawsze jest czas na przygotowanie pozwu potrzebny do tego, żeby złożyć taki pozew w sądzie. Państwo muszą zdobyć również historię spłat, zaświadczenia z banków, to wszystko trwa. Banki też w perspektywie czasu, tak jak to było po fali T S U E, czyli po wyroku T S U E, również będą długo wydawały te zaświadczenia, więc proszę zacząć działać teraz, nie czekać absolutnie na żadne orzeczenie, dlatego że w orzecznictwie Sądu Najwyższego, Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie ma żadnych, ale to żadnych wątpliwości co do tego, jak te, jak te odpowiedzi powinny wyglądać. I co do tego już zarówno na webinarze, tutaj adwokat Wiktor Brudzewski się wypowiadał, jak można to również przeczytać w wielu opracowaniach. Natomiast nie wierzcie propagandzie bankowej, dlatego że banki robią wszystko, żeby ten czas złożenia pozwu odroczyć, dlatego że trzeba pamiętać, że co miesiąc przedawiają się Państwu jedne, jedna rata każdemu z Państwa, czyli w skali roku, proszę sobie wyobrazić, wszyscy frankowicze oddają poprzez zaniechanie złożenia pozwu osiem miliardów złotych. To jest osiem miliardów tylko z przedawnionych co roku rat wszystkich frankowiczów, więc wszystkie, powiedzmy, publikacje sponsorowane, czy to przez bezpośrednio prezesów banków, czy też przez jakieś rady, tak jak tutaj chociażby Polska Rada Biznesu, to są wszystko rzeczy nieprawdziwe. Mogą Państwo chociażby poczytać opracowanie K N F-u z tego tygodnia, B G K, Wsze-, wszystkie informacje, które są oparte na faktach, na wyliczeniach, jak najbardziej są prawdziwe i trzeba sobie zwró-, powiedzieć otwarcie, że zarówno banki nie będą w stanie podpisywać żadnych ugód, jak i też one nie są dla frankowiczów korzystne. Oczywiście mówię tutaj o ugodach pozasądowych, gdyż w ramach postępowania sądowego sprawa zupełnie inaczej się przedstawia. Tutaj mamy oczywiście ugodę sądową, która po przede wszystkim jest niepodważalna, po drugie jest wynegocjowana przez profesjonalnego pełnomocnika, no i oczywiście ona musi się opierać na nieważności umowy. Jeżeli ktoś mi powie, że podpisuje umowę na tak zwanym przewalutowaniu, to moim zdaniem traci bardzo dużo, a w szczególności no, jak można przewalutować kredyt złotówkowy, gdyż przypominam, że wszystkie kredyty tak zwane frankowe są kredytami złotówkowymi. Natomiast tak jak obiecałem też podczas ostatniego webinaru, no nie udało nam się odpowiedzieć na wszelkie pytania, które Państwo zadali. Odpowiadamy na nie bieżąco, natomiast no, cały czas docierają nowe. Ja tutaj postaram się odpowiedzieć na kilka z nich. Nie wybieram ich, po prostu będę po kolei od, udzielał odpowiedzi. Pierwsze, pani Ewa zapytała się, czy w momencie trwania procesu mogę przestać spłacać raty kredytu. Otóż tak, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jest niewiele sposobów prawnych, żeby zaprzestać płacenia rat. Oczywiście mamy wniosek o zabezpieczenie roszczenia, bardzo rzadko przechodzi to przez sąd, więc tutaj raczej nie ma co na to liczyć, chociaż oczywiście składamy taki wniosek, jeżeli klient sobie życzy. To jest rzecz numer jeden. Oczywiście to, do czego zachęcam, to próby wakacji kredytowych, które banki dają i naprawdę w niektórych przypadkach mam takich członków społeczności Życia Bez Kredytu, którzy już nie płacą naprawdę od długiego okresu, przez kilkanaście nawet miesięcy, także warto jest, oczywiście to zależy od sytuacji, czy to utraty pracy, czy w związku z COVID. My też obecnie mamy program dla osób, które mają problemy przede wszystkim z, z pracą, z płatnością rat, dla tych, których wypowiedziano już kredyty, mamy bonifikaty specjalne, prowadzenie postępowania również bez opłat sądowych, które tutaj pokrywamy w ramach współpracy. Także jest dużo programów i można faktycznie zaprzestać legalnie tego płacenia poprzez chociażby skorzystanie z wakacji kredytowych. Natomiast to, Pani Ewo i Szanowni Państwo, jeszcze raz powtórzę, niepłacenie rat, nawet jeżeli mamy już sprawę w sądzie i wyczerpaliśmy wszystkie legalne możliwości, więc jakby samo, oczywiście tutaj podkreślę, że musi być to poprzedzone odpowiednią analizą sytuacji, ale samo niepłacenie rat wiąże się jedynie z wpisem do B I K-u. Wszelkie czynności windykacyjne, które wprowadza bank, nigdy nie doprowadzą do jakiegokolwiek, jak to powiedzieć, wygonienia pod most, no bo wiele osób się pyta, czy jak przestanę płacić raty, to bank mnie może wysłać pod most. Absolutnie nie. Mamy kilka sytuacji, gdzie klienci nie płacą już od wielu, wielu lat, złożyliśmy pozew, w międzyczasie oni zostali pozwani przez bank, a myśmy złożyli wniosek o zawieszenie tego postępowania z inicjatywy banku.
I prawomocnymi wyrokami mamy zawieszenie tego postępowania, więc ci klienci są tylko w B I K-u. Oczywiście w B I K-u będą do czasu zakończenia postępowania, zakładając, że będzie to wyrok unieważniający. Zresztą tutaj wiele przypadków takich miało miejsce, że po unieważnieniu osoby, które wcześniej nie płaciły, również zostały wykreślone z B I K-u, więc jest to obszar dwóch, trzech lat. Natomiast na pewno pieniądze, które się oszczędzi poprzez niepłacenie do banku, można przede wszystkim lepiej wykorzystać, czy to odłożyć dzieciom, czy, czy na zabezpieczenie z przyszłości. Natomiast oczywiście jeszcze raz chcę powtórzyć, to nie jest droga legalna, trzeba liczyć się z konsekwencjami, natomiast one nie są w żaden sposób trudne do zniesienia, tak bym to nazwał, ani też nie, do, nie będą dotyczyły utraty nieruchomości czy czegokolwiek innego w tym zakresie. Pan Kazimierz, Nordea, kredyt denominowany, czy był już, czy były korzystne wyroki? Może tutaj odpowiem globalnie. Wszystkie banki w tej chwili, już nie ma żadnego banku, który nie przegrałby z nami, z członkami społeczności Życia Bez Kredytu. Wobec tego znowu każda sytuacja jest indywidualna i trzeba ją w sposób specjalistyczny przejrzeć, zarówno dokumenty, jak i ewentualnie dodatkowe okoliczności, czy były jakiekolwiek negocjacje, czy osoba, która zaciągnęła taki kredyt, nie wykorzystywała czasami tej nieruchomości do celów działalności gospodarczej własnej, jeżeli tak, to w jakim zakresie, więc wiele okoliczności trzeba zbadać, natomiast nie ma w tej chwili banku, który by nie przegrał. Tak? Oczywiście są banki, które wiodą prym z uwagi na to, że zlecały, znaczy podpisywały dużo więcej tych kredytów, natomiast obecnie no, Nordea jest jednym z tych kredytów denominowanych, gdzie absolutnie to jest kredyt nieważny i mówię to z pełną odpowiedzialnością po sześciu latach prowadzenia takich spraw w ramach zespołu ekspertów prawa finansowego i ekonomii. Pani Olga, proszę rozwinąć temat unieważnienia umowy, jakie są konsekwencje, czy bank zwraca nam na konto wpłacone raty z ostatnich dziesięciu lat, potem bank robi nam sprawę za zapłatę trzy lata wstecz. No, przede wszystkim bank nie zrobi żadnej zapłaty za trzy lata wstecz, dlatego że roszczenie banku zgodnie z orzecznictwem i naszą najlepszą wiedzą rozpoczyna się od dnia wypłaty środków, czyli trzy lata od dnia wypłaty środków banki mają przedawnione roszczenie. Wielokrotnie tutaj banki znowu w ramach propagandy twierdzą, że ten okres to jest trzy lata od dnia prawomocnego wyroku. Pojawiają się jakieś interpretacje, że jest to trzy lata od złożenia reklamacji do banku, natomiast no, prawda jest taka, że zarówno do tej pory w orzecznictwie nie było nic innego, co by wskazywało na, na to, że roszczenie biegnie w innym okresie niż trzy lata od wypłacenia środków, to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, na wszelki wypadek, jeżeli Państwo będą chcieli, żebyśmy to my Państwa reprezentowali, dajemy gwarancję, trzy lata gwarancji po procesie, więc tutaj dajemy upust tej propagandzie banków, że rzekomo one mogą jeszcze coś robić trzy lata po procesie i w ramach tego oczywiście dajemy ochronę trzy lata po prawomocnym wyroku. Natomiast co do samego unieważnienia umowy, jakie są konsekwencje?
Rzecz numer jeden, taka, która jest najważniejszą, można powiedzieć, kwestią, to oczywiście wyzerowanie kredytu i wykreślenie banku z hipoteki, jak to się mówi potocznie, czyli ustalenie treści księgi wieczystej bez banku. Tutaj od razu zaznaczę, że po prawomocnym wyroku nie ma tutaj automatyzmu, to znaczy to nie dzieje się tak, że bank natychmiast jest wypisany. To jest nie wina banku, tylko to jest kwestia sądu wieczystoksięgowego, który obecnie między pół roku nawet a dziewięć miesięcy potrzebuje na wykreślenie banku z hipoteki i to niezależnie, czy tutaj mówimy o nieważności umowy, czy na przykład jeżeli ktoś by spłacił kredyt. Zawsze jest taka sama, taki sam okres, więc tutaj trzeba pamiętać, że jeszcze kilka miesięcy trzeba będzie, kilka przynajmniej miesięcy trzeba będzie poczekać. Natomiast no, najważniejszą konsekwencją, tą, która wynika obecnie z uchwały z szesnastego lutego Sądu Najwyższego, jest oczywiście teoria dwóch kondykcji. Po pierwsze, do tej pory wszystkie wyroki, które zapadły w stosunku do członków społeczności życia bez kredytu, właśnie były oparte na teorii dwóch kondykcji, czyli frankowicze dostali zwrot tego na konto własne, co było świadczone dziesięć lat wstecz. Ponadto zarówno ten wyrok Sądu Najwyższego, jak i też inne wyroki, orzeczenia w tym zakresie czy uchwały również mówią o tym, że jeżeli umowa jest nieważna, to ten, kto spłacił, spłacał świadczenie, ma prawo dochodzenia dziesięciu lat wstecz i to pomijając fakt tego, że bank kiedyś wypłacił te środki. Tak? Bo oczywiście tutaj uwzględniamy okresy przedawnień. Kolejną rzeczą, która jest bardzo istotna z perspektywy konsekwencji unieważnienia umowy, no to jest fakt tego, że poza wypłatą środków, wypisanie banku z hipoteki, nie mamy już konieczności regulowania żadnych płatności na rzecz banku, gdyż skoro umowa jest nieważna, jest stwierdzenie nieważności, ustalenie nieważności umowy, to ta umowa nigdy nie obowiązywała. Co do zasady, oczywiście te kwoty, które będą podlegały potencjalnie zwrotowi, mogło Państwo się dowiedzieć bezpośrednio z analizy, którą wykonujemy. Tu zachęcam do wysłania maila na adres info małpa życie bez kredytu kropka p l, wypełnienia ewentualnie formularza kontaktowego. No, w tej chwili codziennie spływa do nas kilkadziesiąt nawet zapytań. Staramy się w ciągu trzech dni te wszystkie analizy wysyłać i tutaj wielkie ukłony przed naszymi ekspertami Wojtkiem, Basią, którzy naprawdę pracują dzień i noc, żebyście Państwo mieli te informacje na bieżąco. Pani Katarzyna pyta się, czy są korzystne wyroki przeciwko bankom w zakresie unieważnienia umowy lub odwalutowania, ale dotyczące kredytu indeksowanego do euro. Tutaj absolutnie nie ma znaczenia waluta. Tak? Tutaj prowadzimy sprawę zarówno co do franka, co do euro, co do jena, nawet Jest jakaś jedna sprawa z dolarem ze starszego portfela mBanku, także tutaj waluta nie ma żadnego znaczenia. Mówimy o arbitralności w kształtowaniu świadczenia banku, czyli jednostronnego ustalania zarówno kursów, jak i całego mechanizmu. To pan Tomasz pyta, czy fakt, że negocjowałem kurs, ma wpływ na decyzję sądu? Tak, no oczywiście, panie Tomaszu, wpływ będzie miał, natomiast no, kwestia jest jakie, jaki będzie miał wpływ i czy to przekreśla w ogóle możliwość dochodzenia swoich roszczeń. Najczęściej nie przekreśla to możliwości, dlatego że mamy dwie klauzule, klauzula kursu kupna i kursu sprzedaży. Tutaj w tym zakresie oczywiście, panie Tomaszu, trzeba na bieżąco tą sprawę zweryfikować, natomiast co do zasady abuzywną nie jest ta klauzula, która była negocjowana w sposób indywidualny. Pani Iwona pyta się, jak skutecznie uzyskać zabezpieczenie roszczenia. No trochę mówiłem o tym wcześniej, niestety bardzo rzadko w tej chwili sędziowie się na to zgadzają. Trzeba przede wszystkim, jeżeli już mówimy o jakiejś statystyce, to sąd zgadza się wówczas, przynajmniej jest taka grupa sędziów, którzy wówczas zgadzają się na zabezpieczenie roszczenia, kiedy spłaciło się już tę tą kwotę nominalną kredytu, którą się pierwotnie otrzymało z banku. Natomiast nie jest to żadna zasada, również można było, można to spłacić i takiego zabezpieczenia można nie otrzymać. Pan Wojciech pyta się, czy fakt zaciągnięcia kredytu w H F na spłatę wziętego uprzednio kredytu hipotecznego w P L N zmniejsza pozytywne rokowania dla wyniku ewentualnego procesu sądowego z bankiem. Nie, panie Wojciechu, w ogóle nie ma znaczenia ten cel kredytu, aby on był w złotówce, tak? Więc jeżeli tutaj mówimy wprost, że zgodnie z artykułem sześćdziesiątym dziewiątym prawa bankowego, jeżeli mówimy o udostępnieniu, bo tutaj w przypadku kredytu jest to udostępnienie, to ono powinno występować w złotówce i nie ma znaczenia, czy to jest spłata jednego zobowiązania, czy to jest zakup nieruchomości na rynku wtórnym czy pierwotnym. Absolutnie dochodziło tutaj w tym przypadku do świadczenia w złotówce. Pan Paweł pyta, czy są sprawdzone sposoby na przyspieszenie działalności procesowej, rozumiem procesu. Obecnie moja sprawa w pierwszej instancji toczy się już ponad trzy lata, mogą panowie coś podpowiedzieć? Panie Pawle, no wiele spraw do nas trafia z innych kancelarii, gdzie no bardzo często jest tak, że niestety te postępowania nie są w sposób właściwy prowadzone. Trudno odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. Sprawy mogą się toczyć trzy lata i wszystko może być w porządku, ale w większości przypadków sprawy, które do nas trafiają i pozwy, które widzimy, no są technicznie źle, źle skonstruowane i być może sąd dlatego też nie proceduje tej sprawy w tak rześkim tempie, tak bym powiedział, jak to dzieje się normalnie. No oczywiście teraz to już nie ma za bardzo zapewne możliwości czegokolwiek zrobienia z tym pozwem. Natomiast nasze nowe pozwy są skonstruowane w sposób kompaktowy, to znaczy one dają bardzo dużo nadziei na to, że te sprawy będą toczyły się szybciej, co zresztą się dzieje w szczególności w Sądzie Okręgowym w Warszawie dla Pragi na ulicy Poligonowej. Pan Robert pyta się, jakie może mieć przełożenie na nasze sprawy sądowe odpowiedź Izby Cywilnej Sądu Najwyższego na zadane pytanie przez panią prezes Sądu Najwyższego. No już tutaj odpowiedziałem, absolutnie nie będzie miało to żadnego przełożenia, dlatego że te sprawy są już i tak, i tak w dużej mierze rozstrzygnięte, więc nie będzie miało to wpływu na orzeczenia w przyszłości. Oczywiście generalnie technicznie patrząc, wiele spraw jest zawieszonych, wielu sędziów na pewno chce mieć ten, te orzeczenie, nazwijmy to, przed sobą, wydając ten wyrok, ale co do skutków faktycznych, to tak jak i wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie wprowadził nic nowego, tak teraz Sąd Najwyższy również tutaj prochu na nowo nie wymyśli. No i ostatnie pytanie z listy, pan Szymon. Czy jest możliwość do zmuszenia posiadaczy tak zwanych kredytów frankowych do przymusowego zawarcia aneksu, na przykład za, za pomocą ustawy bądź innego instrumentu prawnego? Jak rozumiem, dotyczy to właśnie tej propagandy banków odnośnie kwestii związanych z e, przewalutowaniem czy innego rodzaju przymusowym e, zmianą, przymusową zmianą charakteru umowy. Absolutnie coś takiego nie ma miejsca. Tutaj przytoczę tylko e, sytuację węgierską, która miała miejsce trzy lata temu, gdzie była ustawa dyspozytywna, która dawała możliwość przewalutowania po średnim kursie, uczciwym kursie tego kredytu. Natomiast no oczywiście to nie zabraniało i w żaden sposób nie pogarszało sytuacji procesowej osób, które chciały dochodzić nieważności umowy. Zresztą Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej też w tym zakresie się wypowiedział. Dobrze, to jest na razie pierwsza lista pytań i teraz mam pytania, czy tutaj mamy pytania na czacie? Czy mógłbym te pytania w jakiś sposób otrzymać? Mhm, dobrze, mam tutaj pytania. Pan Robert, Robek, przepraszam. Dzień dobry, do złożenia pozwu wystarczy zaświadczenie z banku mBank o całej historii kredytu hipotecznego oraz umowa kredytowa. Czy jeszcze coś potrzebuję dostarczyć, żeby z pozwem ruszyć? Panie Robercie, zwany tutaj na Facebooku Robek S T, tutaj w przypadku mBanku Millennium oczywiście ma Pan możliwość pobrania, mają Państwo możliwość pobrania we własnym zakresie, mam taką instrukcję, którą możemy wysłać, historii spłat i jest to, są to dokumenty wystarczające w przypadku tych dwóch banków do złożenia pozwu. Oczywiście umowa, bo do, dochodzimy nieważności tej umowy, więc ona musi być.
Więc umowa jak najbardziej, umowa kredytowa. No i w zakresie akurat tego, jak my przygotowujemy pozwy, to jest tydzień, maksymalnie dwa od dostarczenia kompletu dokumentów w przypadku mBanku Millennium i ten pozew znajduje się w sądzie oczywiście, więc tutaj ponadto oczywiście musi Pan pamiętać o opłacie sądowej tysiąc złotych za złożenie pozwu, siedemnaście złotych od osoby, opłata za pełnomocnictwo. No i te kwestie myślę, że też ewentualne, jeżeli będą potrzebne inne dokumenty, to bez problemu możemy te, to ustalić w ramach kontaktu mailowego czy telefonicznego. Pani Marzena pyta się, czeka Pani na wyrok, jeżeli dwudziestego piątego będzie dla nas pomyślny, to po wygraniu pierwszej instancji banki będą jeszcze się odwoływały do apelacji, czy będą już po prawomoc-, czy to będą już prawomocny wyrok? Ile trwa od wyroku do uprawomocnienia zdjęcia hipoteki? Z góry dziękuję. Pani Marzeno, to jest kilka pytań. To może zacznę od końca, czyli hipoteka, tak jak powiedziałem, około pół roku do dziewięciu miesięcy na wykreślenie. I teraz dywagacje na temat tego, co będzie się działo po wyroku Sądu Najwyższego w kontekście strategii banków. No tak, no dzisiaj znowu wróciłem z sądu i znowu zamiast logicznego myślenia po stronie pełnomocnika banku, być może zbyt mocno, przepraszam, jeżeli pani mecenas by się w pewien sposób poczuła urażona, natomiast no, zamiast iść w kierunku ugody, zamiast iść w kierunku powiedzmy jakiegoś rodzaju porozumienia, to pani mecenas zaczęła wymyślać jakieś sposoby rozliczenia świadczenia w franku, po jakimś średnim kursie N B P, no jakieś w ogóle herezje, które ostatnio słyszałem może pięć sześć lat temu, więc trudno mi powiedzieć, czy banki zmienią strategię. W moim przekonaniu powinny zmienić strategię, dlatego że to są ogromne koszty. Trzeba pamiętać, że z danych, które przedstawił K N F, banki z uwagi na brak jakichś ugód sądowych, czy w ogóle porozumienia z frankowiczami, stracą pieniądze rzędu dwustu pięćdziesięciu miliardów złotych, tak? Czyli można powiedzieć, że zaniechanie działania ze strony banków będzie na pewno dla nich niekorzystne z perspektywy przede wszystkim dużych strat, których też wielu banków, wiele banków nie posiada takich środków, żeby pokryć całość takich roszczeń. Natomiast w moim przekonaniu, i oczywiście nie jest to jeszcze potwierdzone stanem faktycznym w sądzie, ale banki powinny z perspektywy logiki i ekonomiki w ogóle procesu faktycznie proponować ugody albo po prostu nie składać apelacji po wyroku Sądu Najwyższego, gdyż no, dziś już też wiedzą o tym, że ich szanse są niewielkie, a już tym bardziej, że szesnastego lutego Uchwała Sądu Najwyższego potwierdziła, że powszechnie panującą w Polsce jest teoria dwóch kondykcji. I co to znaczy? To znaczy nie mniej, nie więcej tylko tyle, że jeżeli w pierwszej instancji będzie jeszcze więcej spraw zasądzających na zasadzie teorii dwóch kondykcji wszystkie kwoty wpłacane dziesięć lat wstecz, to banki, żeby w ogóle złożyć apelację, będą musiały zapłacić pięć procent od przegranej kwoty w pierwszej instancji. No to są kolejne kwoty ogromne, dlatego że pięć procent od przegranej kwoty w pierwszej instancji, powiedzmy od pół miliona, to jest dwadzieścia pięć tysięcy, powiedzmy, tak? I tutaj mnożąc to razy ilość przegranych spraw, oczywiście w apelacji również banki szans tutaj nie mają, bo przypominam, że sto procent spraw w apelacji mamy wygrane na zasadzie teorii dwóch kondykcji, no to znaczy nie mniej, nie więcej tylko tyle, że banki w ogóle, żeby złożyć apelację, będą musiały angażować się w poniesienie, w poniesienie coraz większych to kosztów. I te pięć procent, które, o których mówię, jest na pewno na tyle dużym kosztem, zresztą pokazują to, pokazuje to historia polisolokat i towarzystw ubezpieczeniowych, które również kiedyś broniły swoich polisolokat, a później okazało się, że te polisolokaty oczywiście są nieważne i to, to samo co teraz, mam nadzieję, że banki będą proponowały, zaczęły proponować na ostatnich rozprawach w pierwszej instancji ugody, a jeżeli ugody nie doszło, to nie składały apelacji, właśnie z uwagi na te pięć procent opłaty od apelacji. Przypominam tylko, że konsument płaci za apelację tylko tysiąc złotych, jeżeli będzie taka potrzeba. Jest to ograniczone tą kwotą, więc tego nasze luźne wyliczenia pokazały, że obecnie około dwa i pół miliarda to, są, to jest kwota, którą banki musiałyby wydać tylko na złożenie apelacji, która, przypomnę, że nic nie da, co do zasady. Wobec tego to pytanie jest trafne. Ja uważam, że banki mogą przestać się odwoływać, mogą również dlatego proponować ugody sądowe, które, tak jak mówiłem i podkreślam, są niepodważalne. Pytanie pana Grzegorza. Jak wygląda procedura późniejszego zwrotu środków po drugiej instancji? Bank sam przeleje zasądzone pieniądze, czy trzeba oddać sprawę do komornika? W większości przypadków, panie Grzegorzu, bank sam wypłaca środki po prawomocnym wyroku. Oczywiście wtedy, wówczas, kiedy będziemy mieli klauzulę wykonawczą. Natomiast zdarzyło się oczywiście też tak, że trzeba było sprawę złożyć do, zgłosić do komornika i tutaj właśnie te rezerwy, które banki odprowadzają do Narodowego Banku Polskiego, wprost były wykorzystane. To znaczy komornik równo dwa tygodnie ściągnął te pieniądze i wypłacił naszemu członkowi społeczności Życia Bez Kredytu, który wygrał oczywiście tą sprawę na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Tracę głos powoli, przepraszam za, za, za tego rodzaju niedogodność z mojej strony.
Może tak, też nie chcę, żeby ten live był, po pierwsze on był spontaniczny, więc też nie chcę, żeby on był jakoś szczególnie długi i dziękuję za dzisiejszą uwagę. Proszę i zachęcam do tego, żeby Państwo zadawali pytania. Jeżeli uda się zorganizować kolejny live, to oczywiście Państwu udzielimy odpowiedzi w ramach tego live'u. Jeżeli nie, to zachęcam do Ekspresu Frankowiczów na naszym kanale na YouTube. Proszę subskrybować tam dzwoneczek, tak, i wszystkie inne informacje będą Państwo dostawali na bieżąco, jak będzie się pojawiał kolejny odcinek Ekspresu Frankowiczów co, co tydzień w niedzielę o dwunastej. Mogą Państwo obejrzeć. Tam również odpowiadamy na pytania Frankowiczów. Zawsze mogą Państwo zadać pytania, czy dzwoniąc na nasze telefony kontaktowe w zakładce kontakt na stronie życie bez kredytu kropka p l. Tam są dwa numery telefonów, do których można, mogą Państwo dzwonić o każdej porze, czy też adres drogą mailową info małpa życie bez kredytu kropka p l. To tyle na dziś. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że pomogłem roz-, rozwiać wiele wątpliwości. Życzę Państwu dobrych decyzji, pozywania banku, wygrywania z bankami. Naprawdę nie ma na co czekać. Nasze orzecznictwo jest, no, wskazuje na to, że absolutnie banki nie mają żadnych szans. Proszę nie słuchać, nie wierzyć propagandzie bankowej. My od sześciu lat mówimy jak jest, mówimy prawdę, nikt nie podważył nigdy ani jednego naszego artykułu, czy ani jednej naszej wypowiedzi i zachęcam Państwa do tego, abyście Państwo wzięli sprawę w swoje ręce, bo naprawdę warto. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, miłego dnia. Kamil Chwiedosik.